Irek, co robisz?
Jadę na ryby.
No co ty? Na ryby?
Tak. Jedziemy dzisiaj łowić potwory w morzu norweskim.
To jadę
W Oslofjordzie. Wszystko jedno.
Jadę z tobą, będę łowił <clears throat> potwory morskie w wodzie.
Tak.
W wodzie słonej, morskiej.
Wszystko jest przygotowane już, możemy jechać.
Już możemy jechać?
Tak.
Weź jakąś reklamówkę na ryby.
No dobra, to jedziemy. To tak będzie dobra. Reklamówka na ryby.
Dobra.
Mam nadzieję, że nam nie zabraknie.
Wybierzmy sobie łódkę. Może tą? Nie. Może jednak tamtą? Nie, nie wiem sam. Zaczyna lekko kropić, czyli będziemy mieli może mały sztormik. O, może tą. Może tą. Nie, tą nie. No może tą. Nie, tą nie. No to co? To może tą. Nie, tą nie. Może tą. O! Może tą. Może tą jednak, co? Tak, tą.
Będziemy działać ze sprzętem, nie?
To znaczy?
Fish Finder i jedziemy, nie?
Ty, może kurwa skręcimy jakiegoś blanta.
No to kurde, stację staniemy i będziemy już łowić i jedźmy już, żebyśmy już coś kurde byli daleko stąd.
No dobra, dobra.
Tak?
Okej. Widziałeś, jakiego kija sobie kupiłem na tą kurwa okoliczność?
No widzę, kurwa, widziałem, że kurwa jakaś podjarka była konkretna.
Człowieku.
Telefon Grunowi.
No.
Uwaga, wypływamy.
Przejmij pasażerowie. Na lewą stronę. <laughs> Na lewą stronę otóż widzimy, macie...
Górę Kolsos.
Tak.
A po prawej wielkie łowiska.
Ja płynąłem o połowę mniejszą.
Dorsze potwory.
Tutaj tam widziałem kurwa znaki pojebane. To gdzie lecimy? Gdzieś pod Drobak czy gdzie? Jo!
Iha! Iha! Metrów tam było?
31,5.
31,5. No i dwa razy pikało, czyli są jakieś potwory. Irek, tu za śrubą, tu.
No już.
Trzymaj babcię.
Tam. A ja nie chcę się bawić. O, jest ryba.
No będziesz rzucał w różnych miejscach i będziesz badał. Ja by tutaj kurde.
Nie, to nie ryba. To nie ryba, to jakieś gówno z kurwa dna.
Ale.
Patrz, ryba. Jaki kurwa zdechlak. Ale co, na patelnię, nie?
Jest kurwa.
1-0 dla nas.
Kurwa.
Patrz, jakie to wychudzone. Że to nie jadło z 50 lat. Jakby nie ja, to by nie widział kurw blachy na oczy.
No. No dobra. I z powrotem.
Jaki skarłowaciały.
Dawaj go do wody.
Wypuszczamy go, nie?
Wypuszczamy, wypuszczamy.
My jesteśmy fachowcy, my bierzemy duże.
My tylko duże bierzemy. No, pokaż, jak go wyrzucasz.
Taka? Czy co to jest? Nie, jakiś byczek.
To są małe.
Zawsze to samo mówisz.
Nie, to są seje.
Sej to jest pokaż.
Sej, dobry jest.
No.
Bardzo dobra ryba.
No.
Szkoda, że taka mała, nie?
Ale wędzona. Dobra będzie.
One są zajebiste na grilla.
O.
Zabijam.
Gdzie ją bierzesz? Takiego śledzia? No dobra. Myślałem, że przyjechaliśmy na potwory.
One są dobre.
Darek to będzie w telewizji.
Zobacz. Cały czas jest ryba. Jest 20 metrów głęboko. Cały czas jest ryba na dole. 20 metrów głęboko.
Próbuję. Głębiej powinno coś tu być.
Trochę zimno.
Jezu, czysta przyjemność.
No,
Sej.
No, super.
Sej. Tak zwany czarniak.
Czarniak?
Widzisz dziewczynka żółta?
Pokaż go.
Tak.
Super.
Pokaż.
Czarniaczek.
Pokaż go. Z boku jak wygląda.
Norweski sej.
Nie? Ty wiesz, jaka dobra ryba?
Nie. Kurwa. Jest! Dorsz. Jest! Dorsz. Jest! Dorsz. Mamy drugiego przedstawiciela naszych mórz. Dorsz.
Irek, a ty co? Do ostatniej sekundy. Ty, tu moglibyśmy połowić, co? Nie jest tak cicho, spokojnie, cichutko.
Cichutko, nie? Fantastycznie. Teraz trzeba się zacumować.
Gdzieś w jakieś suche miejsce. Kurde. Przeżyłem.
Zmarzłeś?
Nie, troszeczkę mi zimno.
Nieprawdopodobne.
Nieprawdopodobne jak to. Czekaj no. No i co? Jak tam? Pełen wór ryb masz?
Fajnie było.
Masz pełen wór ryb?
Mam dwie ryby.
Jak to dwie?
Dorsza i Seja.
O, złowiłeś jednak coś.
Tak.
No za zuch chłopak. To był Irek, zuch chłopak na rybach.